Masz gorszy dzień? Nie masz na nic ochoty. Brak ci sił? Czujesz zmęczenie oraz osłabienie całego organizmu? Nie daj się. Poczuj to. Ammok.
DNA TV Gala Punchdown 5, z nami przepiękna Magda Pyznar w nowej odsłonie, uczestniczka Warsaw Shore, która jest naprawdę świetnym przykładem, że na wszystko w życiu przychodzi miejsce i czas. Wcześniej szalona uczestniczka, dzisiaj przykładna mama oraz robiąca karierę kobieta, ponieważ ja widziałam, że nawet książkę wydałaś, słuchaj.
Jeszcze nie wydałam książki, dopiero rok temu wydałam e-booka. Tak, e-booka wydałam rok temu.
E-booka, tak, e-booka, tak, e-booka.
E-book dietetyczny z przepisami i tak dalej, natomiast książkę dopiero mam w planach. No już są to coraz bliższe plany, natomiast teraz nie chciałabym o tym mówić, ponieważ na promocję książki przyjdzie czas, no.
Wiadomo. Okej, ale ty jesteś chyba świetną reklamą swojego e-booka, dlatego że no schudłaś bardzo, zaraz tutaj widzą, ile ty schudłaś?
<laughs> Tak. Jejku, ja to, powiem szczerze, że no tak naprawdę to 10 kg, natomiast właśnie się śmiałam, bo pierwsze co to zeszłam po schodach i krzyczę, to jest Pyznar, ona tak schudła. <laughs> Ja już jestem do tego, dziękuję, już jestem do tego przyzwyczajona, bo to już jakby trochę czasu, natomiast ja się nie, no mało się pokazuję gdzieś tam na takich ściankach i może dlatego też jak teraz ktoś mnie widzi po tak długim czasie, to jest to taka, wiesz, przepaść, także miłe zaskoczenie dla wszystkich na pewno.
I jeszcze po ciąży, to jest niewiarygodne, bo 2 lata ma twoja córeczka.
Tak. Tak, moja córeczka niedawno skończyła 2 lata, tak, no.
Wspaniale, a powiedz mi, bo ja cię widziałam na Instagramie też, że ty przebywałaś za granicą.
To znaczy tak, no ja bardzo często przebywam za granicą, bo jakby ja nie kryję tego, że mnie nasz kraj bardzo męczy, więc poza granicami naszego kraju po prostu jadę sobie odpocząć, tak, a że mam taką pracę, jaką mam i mogę sobie pozwolić na to, żeby pracować z każdej części tak naprawdę świata. No a że Hiszpanię mam taki, jako taki swój azyl, tak w ten sposób Hiszpanię traktuję, dlatego tam dość często bywam.
A znasz już hiszpański?
Znam hiszpański, natomiast na takim naprawdę podstawowym poziomie, ale się uczę, bo docelowo chciałabym naprawdę porozumiewać się tak bardzo dobrze z Hiszpanami.
Okej, a powiedz mi tutaj, gdybyś dostała taką propozycję walki na Punchdownie, zgodziłabyś się?
Nie, nie zgodziłabym się na propozycję walki na punchdownie, ponieważ to totalnie nie są moje klimaty. Ja tutaj przyjechałam wspierać Ptysia, którego bardzo od zawsze lubię, którego szanuję, który doceniam jego pracę. No po raz pierwszy udało mi się teraz przyjechać, dlatego że zawsze właśnie jakieś takie sprawy, czy rodzinne, czy służbowe mnie trzymały. Ale nie, to nie jest w ogóle coś dla mnie. Totalnie mnie to nie jara.
Aha, rozumiem. A komu kibicujesz, jeżeli chodzi o walki kobiece?
Ojejku.
Patusia czy Esmeralda?
Wydaje mi się, że chyba Esmeralda. Ja Esmeraldę co prawda poznałam tylko raz w życiu, natomiast pomimo tego, że jest osobą, która bardzo się, widać, że bardzo się pogubiła w życiu gdzieś tam, to ja jej naprawdę szczerze jej współczuję. Czasami te jej gdzieś tam te Instastory jak oglądałam, to wiadomo, że mieszasz takie coś z tym, że Boże, co ona robi, a z drugiej strony masz takie coś, że współczujesz tej dziewczynie, bo co w jej życiu wydarzyło się takiego strasznego, że doprowadziło ją do tego stanu, no nie? Jakby dlatego, nie wiem, po prostu jakiś taki może, nie wiem, sentyment, coś takiego do tej osoby, że no gdzieś tam jej kibicuję w tym wszystkim.
Tak, chyba każdy z nas ma za sobą jakiś trudny czas, więc wiem, o czym mówisz. A tak na koniec, jakie plany teraz? Na przyszłość? Gdzie można cię zobaczyć?
Moimi najszybszymi planami, teraz bardzo się skupiam właśnie na książce, także tak jak mówię, <laughs> ale książka nie będzie miała nic wspólnego z...
Ja ją kupię, bo ja chcę tak wyglądać.
Tak, ja otwieram jakby totalnie nowy rozdział i książka nie będzie miała nic wspólnego z dietetyką i tak dalej. To będzie książka kryminalna. Tak, także to było zawsze, od zawsze to było moim marzeniem, żeby napisać książkę, bo ja jako dziecko uwielbiałam czytać.
Wow!
Nie wiem, że nikt nie podejrzewał, było to uczestnika Warsaw Shore, ale ja naprawdę wypożyczałam z biblioteki wszystkie możliwe książki.
Super!
W każdym razie gdzieś tam potem to porzuciłam, ale to zawsze było moim marzeniem, zawsze gdzieś tam do tego mnie wszyscy popychali. Aż w końcu myślę, że po prostu musiał nadejść na to taki czas i to jest ten czas teraz, także mam nadzieję, że go dobrze wykorzystam.
Super, no to czekamy na premierę, ja na pewno kupię. No i co, miłego wieczoru.
Dziękuję wzajemnie.
Dziękujemy bardzo, dzięki.